Niewątpliwie największym wyzwaniem rynku pracy w nadchodzącym roku, ale też w nadchodzących kilku, kilkunastu latach jest przede wszystkim brak rąk do pracy. Pracodawcy notorycznie zgłaszają zapotrzebowania na pracowników, które pozostają niezaspokojone. Trzeba tutaj wprowadzić jakieś mechanizmy, które radykalnie zmienią tą sytuację i myślę, że rozwiązania dotyczące przede wszystkim wcześniejszego wchodzenia młodych osób na rynek pracy, ale po drugie przede wszystkim zachęcania osób starszych do pozostawania na rynku pracy, to są te kluczowe działania, nad którymi należy się zastanowić i które trzeba wdrożyć. Do 2050 roku będzie brakować w Polsce 1,5 miliona osób na rynku pracy. To jest ogromna liczba. Musimy skądś te osoby pozyskać. I musimy również przejrzeć nasze regulacje, czy faktycznie jeszcze czegoś nie możemy zrobić, nie możemy wykonać na naszym rynku. I myślę, że takim działaniem byłoby ułatwienie zatrudniania cudzoziemców. Szacunki mówią, że ponad 250 do 500 tysięcy osób w wyniku otwarcia rynku niemieckiego może wyjechać do pracy w Niemczech. Czyli tutaj jeszcze ten kierunek emigracji na zachód, tych osób, które do tej pory świadczyły usługi i pracowały u nas w Polsce, niestety nie będzie pomagał. Myślę, że nadszedł czas na przegląd obowiązujących regulacji i zastanowienie się, co należy zrobić jeszcze na rynku pracy i co należy zrobić w zakresie legislacji, aby ułatwić zatrudnianie osób z zagranicy w Polsce i aby ułatwiać osobom starszym pozostawanie na rynku pracy, aby ich zachęcać, stworzenie zachęt do zatrudniania osób, które już zdecydowały się odejść z rynku pracy, jest kluczowe w tym momencie.